Po co robi się mikropigmentację skóry głowy? Łysa głowa łysej głowie nierówna. Można mieć głowę z włosami i ogoloną, albo głowę łysą na szczycie i ogoloną po bokach. Różnica jest widoczna. Łysy człowiek ma gładką, błyszczącą głowę na szczycie, a ogolony widoczne kropki ogolonych włosów. Mikropigmentacja to zabieg utworzenia tych właśnie kropek techniką zbliżoną do tatuażu. Głowa po takim zabiegu ma przypominać głowę ogoloną, ale nie łysą. Jak długo utrzymuje się efekt po zabiegu? Od półtora roku do czterech lat. Po tym czasie pigment blednie i zmienia kolor. Dla kogo ten zabieg będzie najlepszy? Dla mężczyzn o ciemnych włosach, którzy lubią nosić krótkie fryzury, ale także dla kobiet o ciemnych włosach z delikatnym przerzedzeniem na przedziałku. Zdecydowanie lepiej po mikropigmentacji będą wyglądali panowie o ciemniejszej karnacji niż bardzo jasnej. A jakie są wady tego zabiegu? By osiągnąć pożądany efekt, potrzebne są czasem dwie, a nawet trzy sesje od dwóch do czterech godzin, a taką skórę po zabiegu trzeba dobrze chronić przed słońcem. Jednak główną wadą tego zabiegu jest trwałość, ponieważ kropki z czasem robią się blade i powiększają się, co z czasem może wyglądać gorzej.